Eee, witam, ja tak pokrótce. <laughs> Tu jakaś pszeniczka jest, coś tam powychodziło. Nie jest źle. Mogło być zawsze więcej, ale dobra. Już jest taka dosyć fajna. I nawet ten mróz widzę, że jej tak nie zaszkodził. No to takie kurde już jest piórko ze cztery centymetry, cztery, pięć, trzy. Nie zaszkodził, no. Na pewno jej nie pomógł, ale na pewno bardzo mocno też jej nie uszkodził. I sobie tutaj tak powychodziło ładnie. Wyzbyłem się słupa z uwrocia. To pomijając, bo tu są dwie działki budowlane. Jakby ktoś był zainteresowany. No ale w międzyczasie zdążyli nam posadzić drzewa. A gdzie posadzili drzewo? <laughs> Gdzie? No tu. No tu, na samym rogu, na wyjeździe teraz jest drzewo. Powiedzcie mi, czy te drzewa byłoby metr dalej, to coś by zmieniło? Ta jest tu, następna jest tam. To coś by zmieniło, nie? No skoro taką dziurę, to mogli tam dać i ten, a tu pominąć, tak? Zrobić tak samo przerwę, albo tego nie posadzić i następne, żeby jakoś to było, a nie wjazd na pole, a ty masz, będziesz miał potem drzewo, gałęzie, nie gałęzie, bo nikt nie będzie tego przecinał. Także jest tu tam trochę zielono, nie wchodzę, bo to <clears throat> dziwna pogoda ostatnio była, bo padał śnieg, cieszyłem się, ale w poniedziałek było, że będzie sześć osiem stopni, że deszcz będzie padał w nocy. I ku mojemu zdziwieniu padał. Wstaję rano, ani grama śniegu, a jeszcze wieczorem o dwudziestej chyba, czy dwudziestej pierwszej sypał śnieg. I potem w międzyczasie gdzieś ta pogoda się zmieniła, nie wiem, czy padał ten deszcz, czy nie padał. No a rano wstajesz, ani grama śniegu. Także tak to wygląda tutaj, jeśli chodzi o pszenicę.